O, przewodnik się rozbiera, nie dają za wygrane. Nasz motorysta jest niezmordowany. Sytuacja nabiera dramaturgii. Tutaj dosyć jest akurat niefortunne miejsce, bo jest dosyć wartki nurt. No, zobaczymy, czy ta akcja jest w stanie się powieść. No, pod łódką zanurkował, zaraz powinien tu wypłynąć. Jest. Dla ryby można życie poświęcić nawet, jak widzicie. Aj? Peska? O, jest ryba. Tylko teraz zaplątała cały pal. Zaraz zobaczymy. A, otro palo. Dawaj, dawaj, daj, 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 daj. Rapido. Si? Palo. Aj, pesca? Si, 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 si. Aj. Jest, jest, jest. Trzymają. A teraz przewodnik nie może wyciągnąć, bo tam wędka się zaplątała w kolejny pal. A rybka sobie w kolejne wpływa. Zaraz zobaczymy, ale... Aj! A, jest! Aj! Zdobyta! Momento. Jest! Piękności!
Hay que cortar nomás para que...
Si, si, si.
Porque hay mucha vuelta.
No to jest nasz bohater dzisiaj. Naprawdę. W takiej wodzie nurkować to jest kozak. O, rybka zmęczona trochę. Zaraz idzie do wody. Okej, daj.
Corte ya.
Żegnaj, malutka.
No va a tomar foto. No.
O, poszła.